Hej wszystkim! Dzisiaj nie mamy Pokémon Fusion, ale mamy Pokémon Królik. Przywitaj się wszystkim, Ata. O, teraz taka nieśmiała jest. Pewnie dlatego, że widzi kamerę i jest zdziwiona. Czy cię muzyka za głośna dla ciebie? Bo wcześniej tu po mnie łaziła, prawie mi na głowę wchodziła. Specjalnie jestem za to, bo Ata ma dzisiaj za dużo energii i była zła, że za mało jej afekcji podaje i zaczęła rzucać miskami i nakupciała do miski z wodą, więc okej, Ata, rozumiem twoją wiadomość, którą przesłałaś. Proszę. Jesteś gwiazdą. No. Wszyscy cię widzą teraz. Macie co, jakieś pytania do Aty, żeby poczuła się bardziej doceniana? Próbowałam ją uczyć chodzić w szelkach, ale moim zdaniem szelki są za małe, muszę dla niej większe kupić, więc wezmę te, co właśnie kupiłam przez internet i pójdę do Maxi Zoo przy dworcu i zapytam, czy mają coś większego i porównam i coś większego wybiorę, bo technicznie, że na nią rzecz ujmując wchodziło, nie krępowało jej ruchów, ale tak futro z tego wystawało pod takimi kątami, że wydawało, że się znęca nad zwierzęciem, więc ta małe, małe szeleczki na Aramisa spróbuję założyć. A dla Aty znajdziemy większe szeleczki, tak? I wtedy ci wezmę na podwórko i wreszcie będziesz mogła swoje marzenia o badaniu świata spędzać, tak? Tak. Portos nie będzie uczony na szelkach. Próbowałam, kiedy był znacznie młodszy, to było dla niego bardzo stresujące. Znaczy, wszystkie próbowałam, kiedy były młodsze, ale dla Portosa po prostu sądzę, że to by było zbyt stresujące, bo Portos ma te kłopoty ze wzrokiem, plus też moim zdaniem kłopoty kognitywne. Plus on nie sprawia wrażenia w przeciwieństwie do Aty, że on jest znudzony, że on potrzebuje czegoś więcej. Ata zdecydowanie potrzebuje więcej stymulacji intelektualnej. Ata jest bardzo znudzona. I cały czas tylko kombinuje, jak się dorwać do zakazanego pokoju. Ja jej tłumaczę, Ata, w zakazanym pokoju są niebezpieczne rzeczy. Ata, no, muszę je wszystkie obwąchać. To macie jakieś pytania do Aty?
Pan przewodnik, hej, rydziła czołem, hej, Lion Blau. Tak, to jest Ata, jest słodka. Ata oryginalnie nazywała się Atos, ale okazała się być dziewczynką, więc jest Ata. Tak, to jest. Ona jest najbardziej charakterna, najwięcej się buntuje. Znaczy, Aramis też się potrafi buntować i też potrafi rzucać rzeczami. Pamiętam, jak raz Aramis był obrażony i chciał, żeby go zabrać, to zabrałam go z zagrody. Postawiłam go po środku salonu, rób co chcesz. A on podszedł do miski z jedzeniem, wywrócił, wziął siano, wyrzucił, wziął swój ulubiony tunel, przez który lubi pochodzić, nim rzucił, ale taki zły chodził. A na koniec dał sygnał, że on chce z powrotem do zagrody. Ile waży? Ata, ile ważysz? Ostatnio ważyła 2,5 kilo. Czy u niej to się waha tak często 2,200 do 2,5 kilo. Teraz wydaje mi się, że jest lżejsza niż... Chyba jest lżejsza niż Portos w tej chwili, nie? Portos jest jedynym z nich, który do 3 kilo czasami się zbliża, ale nie ma nadwagi. Dotykam jej i nie czuję tłuszczu. Nie ma tkanki tłuszczowej. Aramis jest najmniejszy z nich i on zawsze jest poniżej 2 kg. Zimą mają tendencję do bycia trochę grubsze. Właściwie teraz jak ją tak trochę dotykam, to Ata, to ci chyba powinnam trochę więcej jedzenia dorzucić, bo to taka trochę chuda. Nie, bo latem był taki okres, gdzie ona to tak miała bardzo cienkie futro, bo były upały i ją tak głaskałam, to i kręgosłup było czuć, aż do weterynarza z nią poszłam. Weterynarz, nie, nie, po prostu bardzo cienkie futro ma. Może trochę więcej jedzenia. Tak, Ata zdecydowała się przejąć władzę nad światem, to jest jej cel. Ale jestem w szoku, bo ona zwykle nie lubi być trzymana na rękach, nie lubi być ten. Ona najbardziej lubi, kiedy ona jest na ziemi i daje ci się głaskać, ile ona zadecyduje. I ona jak decyduje, to wtedy ta głowa odsuwa i zaczyna mnie po ręku lizać. Wtedy znowu daje znak, że teraz mi wolno. A teraz o, daje mi się tak, o! Musiała być mocno spragniona głaskania. No popatrzcie, jak słodko i jak ona grzecznie leży. Ona tak rzadko grzecznie leży w ten sposób. No jest po północy, jest to przyznam. Dzisiaj ogólnie jest dziwny dzień, bo bardzo długo spałam i się zbudziłam rozbita, a potem no się źle poczułam i... Ale jedna rzecz mi się udała, ugotowałam dzisiaj obiad dla siebie i dla taty. Był porządny obiad, potwierdzam, obiad nastąpił. Wiecie, bo ja mam te moje kłopoty z bezsennością i przyznam, że ostatnich parę nocy bardzo niedobrze spałam. I jak teraz zasnęłam, to zasnęłam. Tato próbował mnie dobudzić. Dopiero właśnie koło 5:00 się udało.
Ale to ewidentnie chodziło po prostu o to, że ostatnie 3 noce były takie typu spałam 2 godziny, spałam 3 godziny. I po prostu kiedy tak z siebie zaniedbujesz i tak jesteś przemęczony i niewyspany, to w końcu twój organizm dosłownie pada fizycznie, że nie jesteś w stanie się ruszyć. I właśnie jak się jest starszym, to to częściej następuje. Bo za młodu to ja, pamiętam jak ja pisałam moją licencję, to był chyba z angielskiego, to ja chyba z 6 dni nie spałam pod rząd, tylko na monsterach żyłam. A teraz kilka nocy tak zarwanych i po prostu fizycznie. O, co, Acia? Już się znudziło ci? A chcesz iść? O. A ta nie jest zdecydowana, czy ona chce iść, czy chce zostać. Nie wydaje się wystraszona, ale czuję się, że tak trochę wibruje. Co się dzieje? A ta co chcesz? A ta sama nie wie, czego chce. Wiecie, bo ja tu cały czas monitoruję, czy ona panikuje, czy ona chce, żeby mi ją na ziemię odstawiła, a ona sama nie wie, no. Co? Chcesz zejść? Chcesz zejść, czy chcesz spać? Czy chcesz spać? Chcesz, żebym cię niżej postawiła? Na kolana chcesz zamiast na ten? No ona chyba na kolana chciała. Chciała być bardziej poziomo. Czy ją nadal jeszcze widzicie, czy raczej nie, już nie widzicie pewnie. No a widzicie tylko, że coś... O. Chcesz z powrotem do panci? O. A ta nie wie, czego chce dzisiaj. Może ona chce, żebym się tak pochyliła bardziej. Podoba mu się muzyka, którą mam obecnie w tle. To jest muzyka z gry Rusty's Retirement. O, zobaczyłaś coś ciekawego? Coś ciekawego zobaczyłaś. Ale nie puszczę jej u mnie na łóżko, mam świeżą pościel. Nie puszczę cię na łóżko, nie puszczę cię na moją świeżą pościel. Widzicie, bo jak puszczę ją na kanapę, to ja wiem, że ona nie nakupcia. Z moim łóżkiem to już nie bywa. Ona wie, że jej nie wolno kupciać na meble, ale czasami jak jest na moim łóżku, to się powstrzymać z wrażenia nie może, że jest na moim łóżku. Jak była mała, to miałam właśnie z nią ten problem, że ilekroć znalazła coś, co mną pachniało, to się na to załatwiała. I chyba nie do końca to przeszło. Tato, widzisz, jaka grzeczna Ata jest?
Bo się boi ciebie.
Nie boi się. Nie boi się mnie. Myślę, że ona po prostu atencji dzisiaj chciała, więc mamy live z tym z głaskania Aty. O! Co, znalazłaś coś, co cię interesuje? Coś cię zaciekawiło?
Oczy ma wytrzeszczone, to by wskazywało na to, że na coś patrzy. O, chyba będzie chciała zejść zaraz ze mnie. No, chcę zejść, okej, a ja cię sama spuszczę, żebyś ty sobie krzywdy nie zrobiła. I nie puszczę cię na moje łóżko. O, i biegnie do mojego taty. Tato, do ciebie kica! I mam nadzieję, że nie poszła po wannę. Czekajcie, zobaczę, czy poszła pod wannę. O! Próbowała do ciebie do łazienki wejść. Na szczęście tato zamknął za nią drzwi, zanim weszła za nim do łazienki. Dobra, otwieramy szybko talię kart, bo muszę upewnić się, że a co ta Mata kombinuje, bo... Dobra, mamy już mało do wyboru, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zostało nam paczek, więc numer od 1 do 6 poproszę. 3. Raz, dwa, trzy. 2, mówi pan. Raz, dwa. Mechamicie mówi 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lion Blau mówi 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Akita mówi 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Otwieramy to. Ja myślałam, że Ata do mojego taty z miłości biegnie. Ona biegła, bo on był w łazience i ona chciała pod wannę. Przyznam, że tak, to jest jedno z jej ulubionych miejsc, gdzie lubi się ukryć. Ja wiem, że jej nie wolno tam wchodzić, więc lubi tam wchodzić. Ja mam wrażenie, że się dzisiaj po prostu bardzo mocno nudziła. Okej, otwieramy. Abra! Co już mamy, ale lubię przynajmniej. Electabuzz mamy. Chyba mamy. Energię stalową. O, Weedle! Chyba mam, pamiętam, że mu krzyczałam Weedle szczęśliwa. O, Kakuna! Nie wiem, czy mam, ale bardzo podoba mi się rysunek. Dwie kakuny na dwóch różnych drzewach. Bardzo lubię. U, Beedrill. Beedrilla chyba nie mieliśmy. Mamy całą linię kakuny, więc jestem zadowolona. Bo wcześniej któregoś nie mieliśmy, pamiętam, z tej trójki. Daisy to siostra Gary'ego. O, Raichu już mamy, ale się zawsze cieszę, bo Raichu to mój ulubiony Pokémon. I tego jeszcze nie mieliśmy, Charizarda. Mamy Charizarda, ale nie takiego, więc ja się cieszę. Charizard EX. Dobra, to ja już będę na dziś kończyć, bo muszę zobaczyć, co Ata robiła i bo ją z oczu straciłam. Więc odpowiadam na ostatnie pytania.
Jamkę odpływową pod wanną w domu, no. No. Tak, zdaniem Aty to jest norka. Tym bardziej, że nasza wanna, ona jest taka obudowana kafelkami, jeden kafelek był połamany i ona uważała, że to jest drugie wyjście. Ja do niej tak pod spód pod wannę, Ata wychodź, a ona drugą stronę, Ata jesteś tam, a ona to właśnie to wystawia łepek przez tą dziurkę i tak A teraz jest nieszczęśliwa, bo mój tato naprawił wannę i już nie ma dziurki w kafelkach. Jak poszło na rozmowę o pracę? Dobrze. Powiedzieli, że mnie przyjmą, jeśli przejdę wszystkie badania. Urząd Pracy dla Bezrobotnych mi prześle dalsze instrukcje, bo muszę pójść na badania do sanepidu i tak dalej. I że jeśli to wszystko przejdzie, to przyjmą mnie na... To będzie tak, że pół roku stażu i wtedy to jest, dostaję płacę z tego, z Urzędu Pracy, a później mam 3 miesiące pracy zapewnione, gdzie będę miała no, najniższą pensję, ale będę miała normalną już pensję pełnej wysokości, nie jak za staż, więc jeśli wszystko dobrze pójdzie... O, wraca! Księżniczka wraca! Co, znudziło ci się? O, moje buty obwąchuje. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to mam 9 miesięcy zatrudnienia, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie u lekarza. Słuchajcie, będę kończyć, bo Ata znowu próbuje dobrać się do łazienki. To dziękuję wszystkim za wszystko. Cześć, pa pa!